Cześć, witam kolejnego poranka, sobota rano. Drukarka zakończyła w nocy drukowanie kolejnych części do yoke'a, czyli mamy już praktycznie komplet dwóch yoke'ów. No i filamenty się powolutku kończą, ale na szczęście zapasu jest sporo. No i zobaczmy, co ta drukarka nam tu pięknego wydrukowała. Ściągamy plejcik. Troszkę się tu widzę jakiś śmieci nabrało. Tak więc tak, mamy dwie pary kapsli do jednego i do drugiego yoke'a. O proszę, same odeszły. Element główny to jest drugi element, jak zobaczycie tutaj w pudełku. Ja już mam tu troszkę rzeczy skompletowanych. Proszę bardzo. To już będzie drugi taki element do drugiego yoke'a. Więc mamy dwa. Dwa kompleciki. Pięknie się wydrukowały. Poodchodziły, jak same ostygły, pięknie poodchodziły. Śrubki pousuwałem wczoraj w Fusion, tak więc jest ok. Tak więc mamy dwa kompleciki. I za niedługo już będzie praktycznie kompletny yoke. To są kapsle do yoke'a, one będą przychodziły od góry, do jednego, do drugiego. Tam, gdzie jest zmiana cyferek call signu, tam nie będzie tych cyferek, będą po prostu kapsle. Dwa push-to-talki, też pięknie wydrukowane z lewej strony, po jednym do każdego yoke'a, czyli mamy dwa piękne push-to-talki. I trymy. Właśnie tego się obawiałem, czy one się wydrukują wczoraj, ale teraz sobie je tutaj podwadzimy. A cztery przełączniki tryma. 2, 3, no pięknie się wydrukowały. 4. 4 kapselki do trymów. No a tu są heady do trymów. Tylko pytanie, czy one się będą chciały tutaj ładnie wyczyścić. Będą, widzę, że odchodzą pięknie. Dałem wczoraj ustawienie strong, tak więc ładnie tutaj połapało. Generalnie to są te przełączniczki, które wchodzą tutaj do tryma. Oczywiście tu jeszcze muszą mikroswitche wejść, więc one będą wyżej. Ale generalnie to jest ten trymik właśnie, co jest na wolancie i po dwa przyciski do każdego trymu pięknie się wydrukowały. Ja tutaj później to wszystko sobie elegancko odczyszczę. W związku z tym, że uciekam zaraz na zakupy. Tak więc na razie tu się nie będę bawił. W każdym razie dwa, no ten nawet odchodzi lepiej. Dwa head trymy są wydrukowane.
No i powiem Wam, że jakość tego druku jest całkiem fajna. Tak więc praktycznie będą za chwilkę kompletne dwa wolanty, dwa jołki w zasadzie, bo do wolantów to jeszcze daleka droga. Trzeba będzie to dalej jeszcze drukować. No, tu trzeba będzie coś pokombinować. Wrzucić może to rzeczywiście do wody, chociaż wczoraj próbowałem to rozpuszczać w wodzie i niekoniecznie się chce rozpuszczać w wodzie. Podobno piszą, że minimum 50 stopni musi być. Tak więc dzisiaj jak przyjdę, spróbuję wrzucić, zagrzać wodę w czajniku i po prostu zalać to wodą z czajnika, żeby była wyższa temperatura. Aczkolwiek jak widzicie, jakby się tak troszkę pomęczył, to w zasadzie jestem w stanie jakoś tam wydłubać, wziąć jakiś tam scyzoryk czy śrubokręcik mały i powinno się to udać fajnie wydłubać. To gdzieś sobie tam po prostu tu są puste przestrzenie, on dlatego się ładnie tutaj poprzyklejał. No tu gdzieniegdzie jest troszkę nierówno, on tutaj wczoraj się posypał, ten support, więc tu trzeba będzie pilniczkiem pewnie troszeczkę w tym miejscu wypiłować, żeby było równiutko, ale generalnie, jak widzicie, switch head jest gotowy, jeden i drugi. Dobra, to tyle na teraz. Ja się wybieram na zakupy po południu, przygotowanie do kolejnego drukowania. Będziemy drukować drugi taki element do drugiego jołka. I jak wydrukujemy już drugi ten komplet do drugiego, żebyśmy mieli dwa komplety, to zaczniemy drukować rogi. Tak więc ten kapitański jest mocny, bo jest 85% wypełnienia, jest ciężki, 80 gramów, ma 80 deko. Ale ten drugi, pierwszego oficera będę drukował w 50% wypełnienia. Rozmawiałem z Karlem, Karl powiedział, że 50% to jest bardzo dużo i tak jak dla takiego jołka, który jest mniej używany niż kapitański, tak więc powinno być szybciej, już nie 20 godzin, a powiedzmy 15 może. No i tyle. Dalsze update'y wkrótce. Do usłyszenia, spokojnego weekendu i w kontakcie. Lajkujcie, subskrybujcie. Lajki podnoszą zasięg tych filmów, więc może trafi do osób, które chciałyby budować kokpit i drukować go na takiej drukarce bambu lab P1S. Do usłyszenia, spokojnego weekendu. Trzymajcie się.